Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, tutaj Xizer i witam was w kolejnym odcinku, moi drodzy, na kanale. A dzisiaj zagramy sobie pod Hex Huntreskę, moi drodzy, czyli co my tutaj mamy? Klątwa, nawiedzona ziemia, czyli oczywiście jak ktoś zdejmie totem, wszyscy surwy mają efekt narażony na 60 sekund. Po prostu chciałem tym zagrać, bo jest naprawdę spoko. Devour, no to nie muszę chyba tłumaczyć. Odwet, czyli jak ktoś zniszczy jakikolwiek totem, dostaje efekt nieświadomy na 45 sekund, plus widzę aury surwów na 15 sekund i ruinka, czyli po prostu ruinka. Do tego zagram sobie z dwoma addonami, który powoduje, że jak trafię z toporka, to widzę aury surwów na 5 sekund i jak trafię surwa, to dostaję efekt wyczerpania na ileś tam sekund, coś takiego. Także no, chciałem jakiś jeszcze jeden build pod aury surwów zrobić, ale nie wiem, czy tam, kurde, coś bym złożył, bo naprawdę próbowałem, ale patrzałem, nie widziałem żadnych takich perków, które miałyby naprawdę jakiś logiczny sens w sumie. Myślę nad jednym takim właśnie jeszcze buildem, nie wiem pod kogo zobaczymy sobie, ale nie będę nic spoilerował, moi drodzy. Mam nadzieję, że oczywiście odcinek się wam spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa w górę i zostawić subskrypcji na kanale. Będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Ostatnio YouTube nam cofnął wyświetlenia z Trickstera i w ogóle z jakichś tam innych killerów, bo mi tam, kurde, mój przyjaciel, pan Kaflak, pan Kasper powiedział, którego bardzo tutaj pozdrawiam i wszystkich tutaj pozdrawiam oczywiście. Właśnie tam spojrzeliśmy sobie i rzeczywiście cofnęło mi wyświetlenia z niektórych, także wracamy do starego bytu YouTube'a, który mnie po prostu nienawidzi, moi drodzy. No i co, mamy złomowisko. No i zobaczymy, jak ta gierka pójdzie. Zobaczymy, zobaczymy. No dobra. A więc gramy wprost sobie. Nie mamy żadnego perka pod geny, pod aurę, tylko i wyłącznie odwet, jak go zdejmą. No zobaczymy, taki wiecie, build po prostu pod... O, hello there, that was fast. Build pod wprost totemy, no i tyle. Siema. Kolego. Dajmy, pierdzielnijmy go z tego, bo zwłaszcza, żeby miał efekt wyczerpania już. Okej. Ja nie jestem dobrą huntreską, nie jestem, od razu mówię, guys, więc wybaczcie, jak będę lamił, naprawdę. To było szybsze, niż się spodziewałem, przepraszam. I zmarnowaliśmy tyle tego, że to jest dramat ogólnie. Hello there, mister. Mister Zelensky. We need 5 million bombs. Dobra, nieważne. Kontynuując, to było strasznie rakowo ogólnie. Okej, zdech mi Undying. Dobra, tutaj powieśmy go. Widzimy aurę surwów jeszcze. Dobra, tam jest surw. Tam się wybierzemy. Hello there, mister. Mister Zelensky, dobra. To było w sumie bardzo fajne, jakby nie patrzeć. Także Hunting Groundsy oddały, moi drodzy. Hunting Groundsy, no ale co jak co? Jak gracie Hunting Grounds, to myślę, że odwet naprawdę bardzo warto wziąć, ponieważ naprawdę jak ściągną wam w takim niespodziewanym momencie Hunting Groundsy, no to odwet się odpali i wtedy widzimy aury naprawdę surf na te 15 sekund. Jest to naprawdę kupę czasu. Gramy z Deviurem też tym bardziej, więc się odsuńmy tutaj.
Nie chciałem go hitować, no ale... Dobrze, paleta szakowa. A se blinduj, kolego. Jak będę takim zaraz, kurde, złym człowiekiem, to zaraz możemy zrobić tak, że go... Wiecie co? Będę takim złym człowiekiem. I don't give a fuck. Jeżeli masz DS-a, to go zużyjesz. Jeżeli nie masz DS-a, no to niestety przykro mi, ale go nie zużyjesz. Ale raczej masz Decisive. Jak mi przykro, że ja go stunelowałem, mój drogi. No cóż, dostałem tyle tunelów na mordę, że czasami też mi się zdarzy. Mamy zaraz Deviura, moi drodzy. A został osiągnięty Deviur, tak? Tak, niestety. No well, no to jednak nie. No sadgę. Koleżanko, ja cię widzę. Nie mamy Deviura chyba jednak, ty, bo nam się... Czyli ruina dead, czy co? Nie, odwet umarł, okej. Okej, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Tam jest, okej, tam jest totem, nie możemy tam pójść. Bo ona skapnie się. Ej, koledzy, tutaj jest. Powieśmy ją po prostu tutaj może, co? Nie będzie miała wizji, czy będzie miała wizję? Nie, raczej nie zauważy tego totemu. Dobra, siup. No to rzeczywiście nam padł ten Deviur. Tak, Deviur? Chyba Deviur, bo się nie podświetla. Do końca już nie wiem, pogubiłem się, bo dostałem speeda jakiegoś dupy. Tak, Deviur, no to kurde, sadgę. Czyli ruina przy życiu. No spoko, no i tak nie jest źle. Nie jest źle, nie jest źle. Zamiast Deviura też, wiecie, jest dużo naprawdę opcji grania pod te totemy, także może sobie zagramy tam pod parę innych totemów jeszcze. Bo są, bo są. Typek chyba miał tego. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Deliverance chyba, o. Tak to się chyba nazywało. Witam, koleżanko, widzę cię. Okej, nie musimy się tak bawić, ale... Dobra, nie, wiecie co? Najpierw ją pogońmy, nie będziemy niszczyć tego totemu. Albo ją nie pogońmy, bo... Okej, teraz ruina dead. O, tam jesteś, dobra, ale nie no, chwila. Skopmy to. Siup. Hop. Aurę widzimy. Dobra, ona jest tam. Koleżanko, nie masz pojęcia nawet. Okej. Nie wyszło. Czy szkodzi? Nie szkodzi. Hop. Proszę. Aurę widzę, no tak, zapomniałem. To nie ma sensu. Dobra. Zdążę? Nie zdążyłem. Aj, karamba. No unlucky, unlucky troszkę. Dzisiaj i tak jest dobrze, nie? Bo... Okej. Dobra. Zróbmy tak. Może i nawet wyszło. Czy ja chcę ją wysnajpić? Zaraz, może to zrobimy. Hop, dziękuję, dobra. Gładko, gładko. Ruina działa na razie w pytkę, powiem wam szczerze mówiąc. Jest dobrze, jest dobrze. Nie żyją nam już prawie wszystkie totemy, ale ruina, która w sumie chyba jest jednak takim game changerem i w sumie najważniejszym z tych wszystkich, to jednak żyje. Także wiecie, dajemy radę, dajemy radę. Póki co nie jest tak źle. Moje skille oczywiście, mówię, nie są jakieś wybitne na tej huntresce, jak widzicie, ale naprawdę enjoyuję sobie grać nią.
No, trafiłem w dziesiątkę, po prostu nie ma co. Koleżanko, tu czekałaś ciągle. Gigachad jesteś chyba, co? Ja ogólnie tak tymi toporkami na blisko, bo rzeczywiście mam, wiecie, mam ten, że wyczerpanie oni mają, więc naprawdę by się przydało z niego skorzystać. Ogólnie rzecz biorąc. Także dobra, chodź na opa. To był bardzo clean shot ogólnie, naprawdę było bardzo fajne. Znaleźli ten totem, no, a, bo kręcili tutaj gena, dlatego, no niestety. To był chyba dewiór, którego zdjęli niestety, no. Czyli dobrze myślałem, no ale cóż, już unloko, unloko. Dobra, mamy połowę haków za nami, bardzo fajnie. Jeszcze 3 generatory, także... O, ruina gone, no niestety, to teraz zacznie się ciężko, proszę państwa. Okej, tutaj to chyba się regresowało przez ruinę, ale chodźmy sobie toporki tutaj wyciągnąć. Dobra, thank you Richard, to sobie skopmy. Bardzo ładnie. No i dobra. Undying, właśnie, tym... O, dobra, no ja mam kolejny pomysł na kolejnego builda, spokojnie pod TT. Także git. Siema, mordeczko. Dobry unik. Okej. Prawda myślałeś, że to zrobisz? On ma dyntkę, no ale mi przykro. Ho, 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 ho. A jaka ta huntreska toksyczna? Weźcie ją stąd, reportujcie, co za śmieć. On to teraz tak wyzywa, ja wiem, bo sam wiem, jak ja wyzywam niestety, jak gram w tą grę komputerową. Jak gram surwem. What can I say? Wybacz, panie Ram. Ram N. <laughs> Dobra. Kopmy genika. Tego genika sobie skupmy też, żeby tutaj... Skopmy, skupmy. Ja jem Ślązak, proszę państwa. Jum węgiel. No, żartuję sobie. Ślązacy nie jedzą węgla, proszę państwa. Wiecie o tym, nie? Nie no, jedzą. Zamiast na squeaky sobie, wiecie, tam zalewają mlekiem, nie? Na ciepło, czy na zimno. Jak tam preferujecie? Ja, no to jest właśnie to. Ja na przykład jem teraz, jak byłem dzieckiem, w sensie takim, wiecie, to nie wiem jakiego wieku w sumie. Do 14, no nie, no tak potem dopiero zacząłem jeść na zimnym mleku w sumie, szczerze, bo mi się nigdy nie chciało właśnie grzać mleka potem. Byłem, wiecie. O ty! Ja muszę cię trafić, bo mam efekt wyczerpania, koleżanko, więc legenda głosi, że kiedyś to zrobię. Właśnie teraz! O, taki jestem mocny. I teraz iść! Nie ma Dead Harda, bo i tak dostała tym toporkiem, więc sorry, ale nie boję się ciebie zautoatakować, ponieważ wiem, że masz efekt wyczerpania. Ogólnie ten addon według mnie, nie ten pod aurę, bo jak się gra huntreską, to potem się wczuwasz, jak grasz sam surwem, wiesz, gdzie byś pobiegł i sobie możesz tutaj obliczyć w głowie, że tak powiem, gdzie surf teraz się uda, ale to na wyczerpanie jest naprawdę spoko, ponieważ wiadomo, są leafy, są dead hardy, są jakieś te inne wszystkie addony, że jak zrzucicie paletę na mordę, to zostaje efekty przyspieszenia, a jak macie to wyczerpanie, to naprawdę jest mega, mega OP całkiem. Huntreska...
Huntreska sama w sobie jest mega fajna. Ale to już... Nie wiem, ale pójdę pod haka, wiecie, bo coś tutaj mi... Nie dostał nikt, ale to było słabe, no halo, proszę państwa, tak się nie robi, no. Możemy się... Zrzuć. No, ty szmaciuro nie chciała. Dobrze, okej, nie szkodzi. Paleta gone. Ups, jak mi przykro. Rem oczka. Remoczka. Typek się nazywa po rosyjsku, trochę umiem. Proszę państwa, jednak miałem, wiecie, świata rosyjskiego, ale nic z tego nie pamiętam, ale trochę alfabetu tam jeszcze, wiecie, coś tam jeszcze mi siądzie raz na jakiś czas, nie powiem. Został jeden generator, oni się wyleczyli w którymś miejscu, ponieważ jest Circle of Healing chyba ciągle, jeżeli się nie mylę. Gdzieś tam rozstawiony. Grałem bez perków tak naprawdę, jakby nie patrzeć, siema. Skończyły się toporki, not stonks. Ja to skopię. Okej. Tamta musi ją uratować, więc ja sobie wyciągnę te toporki jeszcze na spokojnie. Mamy i tak brakujące haki tylko 3. The fuck are you doing, man? Ty kurde. Dobra. O, to nie lubię tej lupy, ona jest dość potężna pod surwa. O, to było słabe, to było bardzo słabe z mojej strony, wybaczcie za kancer oczu. Jeżeli ktoś gra huntreską i obserwuje mój gameplay, to naprawdę może być całkiem, całkiem zdepresowany po grze. To jest ona? Ma chyba to, że jak przeskoczy przez okno Dance with me, jeżeli się nie mylę. A tu jest Circle of Healing. Zniszczmy to, zawsze się przyda, ponieważ będą mieli, wiecie, więcej czasu na wyleczenie, bo jeszcze muszą totem postawić, także git. Okej, koleżanku. O, what the fuck? O, siema. Iś. Ale 360. Tu jest paletka? O ty kurewko, ty mała. A jak się... Dobra, zróbmy tak. Okej. Do góry. A jakby to trafiło, to by było mega giga chad. Dobra, okej, ja to skopię, nie szkodzi. Mordo. Please, please. Oni mogą skręcić teraz gena, jest to wiadome, nie? Ja się tutaj mam tego świadomość. Nie chcesz na szaka? O, fuck. Dobra, nie, wiecie co? Odpuszczę. Ja muszę teraz iść po prostu w stronę genów. Nie mogę tak sobie dawać tutaj, w kaszę dmuchać. No właśnie, a propos, widzicie? Czasami trzeba po prostu wiedzieć, kiedy trzeba odpuścić tyle. Skopmy to. Tym bardziej, że nie mam toporków, nie? Więc tutaj ja nie jestem mistrzem tych trafienia toporków, ale zawsze presję jakąś tu daję, nie? Co jak co. Nawet tak się nie umie tą huntreską. Tego gena sobie tutaj odpuściłem, bo i tak nikt go nie skopał, się nie skopał. Nie kręci. Siema. A jak to by siadło, no karamba.
Okienko, ciekawe. Okej, nie dała się nabrać karamba, myślałem, że... A nie, no, na pełnej pobiegła, fuck man. Ona też ma Dance With Me, czy nie? Tutaj ślad widzę, ale no ciekawe są te ślady, naprawdę. Siemka. Hello there, mister. My lady. Dziękuję. I dziękuję bardzo. Drugi raz. Goodbye, goodbye. Goodbye. Oh. Tu, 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 tu. Dobra. Haczyk. Ostatnio jak puściłem donate'a w ogóle tego, co tam pan Daniel dał, za którego jeszcze raz, kolejny raz dziękuję, to mi kurde copyright, w sensie copyrighty, tam wiecie, ta muzyczka kurde, wywaliło, że właśnie jest to muzyka tutaj autoryzowana, trzeba no potwierdzić coś tam, mówię, ja pieprzę, ja nic nie potwierdzam, nie jestem potwierdzaczem, no. I bez potwierdzania wrzuciłem po prostu odcinek. Hello there, mister. O kurwa, ale dostała bombę na łeb. Bomba na oko, kończymy balet. A jak to by siadło, proszę państwa, byłoby takie clean. Mamy ostatni toporek, musimy mądrze przemyśleć naszą decyzję, którą chcemy zrobić. Zrobimy tak, zrobimy tak. No i to była mądra decyzja, którą podjąłem rzeczywiście. Całkiem dużo outplay w tej grze, nie powiem, w sensie dużo. Tak myślę, że całkiem na dłuższą metę może przyjemnie da się to oglądać, tak? Może i tak. Wy już decydujecie o tym. Okej, ona spieprzyła generator na sam koniec, całkiem interesujący wybór. Ona go kręci na pełnej. Nie, pobiegła, okej. Pobiegła, pobiegła. Dobrze, możemy ją gonić, nie szkodzi. Ona ma to co... O, hello. No może pewnie hacza znajdzie, obstawiam. Bo ja też mam tylko jeden toporek, więc tak średnio. O! Nie ma tutaj o, proszę, no to pewnie tam znajdzie. Nie zależy mi na tym killu jakoś mega bardzo, no mamy full prawie haków. Tak zresztą się skopię to po prostu na punkty. Może ona se uciec, bo no trochę dostali ten gwałt jednak, co jak co, no nie była to za dobra gra. No i bardzo dobrze, niech sobie ucieknie pan kolega. No, także tak to się prezentuje, moi drodzy, jeżeli chodzi o build taki, no nie wiem, po prostu pod totemy. No wiadomo, że kiedyś nam to i tak umrze. A, restart rank był jak coś, także nowy sezon, tak jakby powiedzmy. No i co, ale ogólnie grało się bardzo pozytywnie. No Deviur szkoda, że tak szybko padł, bo już mieliśmy prawie trzeciego staka. GGWP, GG. Też WP im napiszę, żeby nie było, że coś no. Tutaj nawiedzona ziemia bardzo ładnie też tutaj wyszła naprawdę razem z tym odwetem. Ruinka też trochę podziałała i naprawdę dała radę. Także myślę, że to jest naprawdę spoko build, na który każdy mógłby wpaść, ponieważ to za problem zobaczyć sobie i stworzyć build z totemów, moi drodzy. Ale myślę, że kolejny odcinek też sobie zrobimy z totemami, ponieważ trochę ich jest. A ja gram tylko w weekendy, kiedy muszę nagrywać TDBD, a z chęcią bym sobie naprawdę zdobył tego... O Boże, w piwnicy nie dziękuję. To jest git. Tego Ghostface'a, bynajmniej tego takiego żelaznego. On jest na wyższy poziom jakiś, nie? No właśnie, o tego bym chciał najbardziej. Reszta mnie gówno interesuje. Nie mogę cofnąć.
No dziwne, ale wiecie, o którego chodzi pewnie. No, dziękuję za oglądanie, moi drodzy. Jeżeli odcinek się spodobał, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa w górę, ja będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Jeżeli interesuje was content z DBD, a nie subskrybujesz tego kanału, polecam zostawić subskrypcję. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się do następnego i pa pa.